Dzisiaj witam Was z O S P Stężyca. Byliśmy już tutaj, pamiętacie na pewno. E, filmik poprzedni nam nie wyszedł, były tylko zdjęcia, więc nie było tak na bogato jak dzisiaj, ale dzisiaj wyjątkowo. Dzisiaj jest wyjątkowo, ponieważ e, pałeczkę zbierania e, nakrętek w O S P Stężyca przejmuje nowe pokolenie e, strażaków. Proszę bardzo, druhna Paulina. Dzisiaj druhna Paulina nas tutaj gości. Proszę bardzo, Paulinka, pokaż nam, co przygotowałaś dla Fundacji Piramida Pomocy.
A więc ze Stężycy i okolicy braliśmy nakrętki właśnie dla Piramidy Pomocy i to są nasze zbiory.
Bardzo dziękujemy za e, kolejne wsparcie. Bardzo, bardzo, bardzo się cieszymy, że nowe pokolenie e, przejęło. Mam nadzieję, że tutaj dopiero się zacznie naprawdę wielka, wielka historia. Chociaż naprawdę e, ze Stężycy zbieramy bardzo dużo. E, jesteśmy, jak śledzicie naszą stronę, zapewne wiecie, że jesteśmy tutaj regularnie i regularnie pakujemy nasze auto do pełna. Słuchajcie, zachęcam Was do odwiedzenia strony O S P Stężyca na Facebooku, do lajkowania ich. Naprawdę robią kawał dobrej roboty. Wrócimy tutaj jeszcze, nakręcimy fajny, mam nadzieję, materiał, ponieważ mają też nowy sprzęt, którym na pewno będą chcieli się poka- pokazać, pochwalić. Dzisiaj tego nie zrobimy, ponieważ sprzęt znajduje się jeszcze na serwisie, ale obiecuję, że wrócimy, pokażemy i opowiemy troszeczkę o ich pracy. Trzymajcie się, na razie, hej.